To też jest y, prawem człowieka jako jednostki i zarazem istoty społecznej, że społeczności, które tworzy człowiek, one y, są takie, jak i nasza bytowość, y, mogą być wspaniale uporządkowane. Ale żeby zorganizować życie społeczne, potrzeba bytowości państwa. To jest i, i potrzeba prawa, oczywiście. Prawo jest najważniejszym instrumentem w strukturze państwa. I teraz proszę zobaczyć tutaj, jakie są ciekawe niuanse, ale jak dalece decydujące o kształcie danego państwa, czy, czy choćby na naszym kontynencie Unii Europejskiej, czy U S A, czy innych państw świata. Mianowicie, że tutaj my rozróżniamy w bytowości państwa ten wymiar formalny, a więc istotowy, czyli pytamy, skąd pochodzi władza rządzenia? I czy też władza do określania, definiowania prawa w oparciu o osobę ludzką. I tutaj nurt chrześcijański mówi jasno, że władza każdego rządzącego, począwszy od ojca i mamy w rodzinie, a skończywszy na y, premierze czy prezydencie państwa, czy kanclerzu, czy jak my nazwiemy tych rządzących w różnych państwach, ale władza w sensie istotowym pochodzi bezpośrednio od Boga. Zresztą to jest nauka Boża i nauka katolicka. I natomiast proszę zobaczyć, już tutaj we wszystkich nurtach liberalistycznych, skąd pochodzi władza? Od silnej jednostki. Skąd pochodzi prawo? Od silnej jednostki. A w nurtach socjalistyczno- czy neosocjalistycznych skąd pochodzi władza? Od kolektywu. Czyli, ale kolektyw pojęty jest yy, materialistycznie, czyli skąd pochodzi władza? Z materii. I właśnie, proszę zauważyć, i już skutki można sobie przewidzieć, że w nurtach liberalistycznych właściwie pierwotny liberalizm w ogóle nie chciał nic słyszeć o, o państwie. Po co państwo? Silna jednostka nie potrzebuje państwa. Ona wystarcza sama sobie. I, a kto określa prawo? Oczywiście ta silna jednostka. A według jakich kryteriów? Według swoich. Czyli każda swawola. Wystarczy być tylko silnym i już się ma prawo do określania, czym jest państwo, czym jest prawo.
I natomiast w nurtach kolektywistycznych właśnie tutaj jest troszeczkę inaczej, że kolektyw, a więc wtedy zbiorowość określa i jest, staje się źródłem prawa, tylko że tym ostatecznym źródłem jest też materia. I w związku z tym mamy takie szalenie dalece y, idące różnice. Natomiast w nurtach neosocjalistycznych one już z żadnych racji nie akceptują państwa, tylko dąży się w tej rewolucji kulturowej y, od lat sześćdziesiątych do skasowania państwa. Także pod próbami globalizacji państw świata dąży się de facto do kasacji państw, to znaczy do tego, żeby kilka jednostek na globie ziemskim zarządzały wszystkimi ludźmi. I wtedy mamy manipulację prawie doskonałą.